Witam Państwa. Grzegorz Mogilewski, zapraszam jak co tydzień do magazynu Biznes w sieci. Do magazynu, w którym dzielę się z Państwem moim ponad 15-letnim doświadczeniem w doradzaniu firmom, małym, jak i dużym, w jaki sposób strategicznie wykorzystać internet. Magazyn na żywo z sali notowań Giełdy Papierów Wartościowych. W dzisiejszym magazynie opowiem Państwu m.in. o tym, że na Facebooku skończyła się pewna era. Era demokracji. Czy to dobrze, czy źle, powiem już za chwilę. W części głównej naszego spotkania z kolei zmierzę się z bardzo pożądanym tematem. Mnóstwo maili w tej materii właśnie od Państwa dostaję. Mianowicie w jaki sposób spowodować, aby wyszukiwarki, głównie Google, pokazywały nasz serwis możliwie jak najwyżej. W części praktycznej porozmawiam z praktykiem biznesu Arkadiuszem Widawskim o tym, w jaki sposób nasze działania na stronie możemy wzmocnić działaniami niejako z zewnątrz. Dodatkowo, proszę Państwa, wraz z moim gościem przygotowaliśmy dla Państwa coś specjalnego. Mianowicie wszyscy subskrybenci mojego bloga, którego można znaleźć pod adresem blog.mogilewski.pl oraz wszyscy nowi subskrybenci, którzy zostaną subskrybentami w czasie trwania tego programu albo w ciągu 30 sekund po jego w 30 minut, przepraszam, po jego zakończeniu, otrzymają od nas specjalny prezent. Jaki to jest prezent? Powiem w trakcie trwania naszego programu.